Już w grudniu na Netflix. Epicka przygoda trzech rycerzy. Elf, krasnolud i człowiek wyruszą do labiryntu showrunnerki, aby zabić cyklopa smoka czarnoksiężnika, który jest duchem dupy. A nie, przepraszam, na smoka nie starczyło budżetu, zamiast tego będą walczyć z mongolską hordą. Wybałówcie gały ze zdumienia, bo oto godny konkurent dla Rings of Power w kategorii masakrowania kultowego materiału źródłowego. Myślałeś, że drugi sezon Wiedźmina był zły? Pomyśl jeszcze raz, albo lepiej nie myśl i ciesz się fabułą niczym z gimbusiarskiej sesji D&D z równie wyszukanymi dialogami. Występują Mulan, Ragnar Elfie Portki, Wakanda Forever, Ava LOL, Gay Redin,
Co ja robię tu?
Aladdin z Agrabachu, Daenerys Targaryen, Gala Ladriela, Cyberpunk 1077, gościnnie Saru Man oraz Twoja ex, Avengers Assemble, The Witcher Blood Origin, tylko na Netflix.
Fuck the fucking fuck off!